Największym zagrożeniem stał się rynkowy optymizm. Jeżeli rynki wyceniają optymistyczny scenariusz, to trudno pozytywnie zaskoczyć inwestorów. I o najnowszych wynikach kwartalnych będę rozmawiał z Mikołajem Sobierajskim, analitykiem rynku akcji w XTB. Dzień dobry, panie Mikołaju, witam pana.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
To porozmawiajmy przede wszystkim o siedmiu wspaniałych i o tym, jakie wyniki pokazują w raportach kwartalnych. Zaczynamy od Tesli może?
Dobra, może być, super. Siedmiu wspaniałych, Magnificent Seven, można powiedzieć, że teraz w tym momencie jest to publikacja wyników przez tę grupę spółek jest już takim wydarzeniem, można powiedzieć, że makroekonomicznym, na którym wszyscy czekamy. Można powiedzieć, że porównać się do decyzji banków centralnych w sprawie obniżek stóp albo podwyżek stóp procentowych. Można powiedzieć, że w tym momencie tak naprawdę wchodzimy w decydujący moment całego sezonu wyników, ponieważ wszyscy inwestorzy głównie skupiają się faktycznie na tych największych technologicznych spółkach z grupy Magnificent Seven, które odpowiadają w tym momencie za blisko 35-40% kapitalizacji S&P 500, więc można powiedzieć, że 7 spółek jest mniej więcej tyle samo warte, co 490 pozostałych. W dużym uproszczeniu oczywiście. Więc to i mimo wszystko to i tak pokazuje skalę zaangażowania inwestorów w te konkretne spółki. I tak jak zostało to wspomniane na samym początku, optymizm jest dosyć dużym w tym momencie, optymizm jest bardzo duży wobec tych spółek. Niemniej jednak jest też w pewnym sensie zagrożeniem, ponieważ w momencie, kiedy spółki, na które wszyscy liczymy z Magnificent Seven, mogą nie dowieść tych wyników, inwestorzy mogą się poczuć rozczarowani, ale groźniejszym reperkusją jest niewątpliwy fakt, że inwestorzy mogą czuć się przestraszeni tym, że hossa technologiczna powoli się kończy. I na przykładzie teraz Tesli, która ostatnio opublikowała wyniki, widzieliśmy, że przychody spółki, sprzedaż Tesli była rekordowa. Ponad 28 miliardów dolarów zanotowanej sprzedaży. I jest to bez wątpienia świetna informacja, ponieważ konsensus rynkowy był trochę mniejszy. Oczywiście należy tam się doszukiwać w samym raporcie kilku takich, powiedzmy, łyżek dziegciu, które się pojawiły. Zysk netto dużo mniejszy niż się spodziewaliśmy. Natomiast marżowość trochę poszła w górę. W tym momencie koszty, które są ponoszone przez spółki z Magnificent Seven, jeżeli chodzi o rozwój sztucznej inteligencji, rozwój robotyki, można powiedzieć, że dalszych badań związanych ze sztuczną inteligencją są gigantyczne.
Co oznacza, że przychody muszą być gigantyczne. I w momencie, w którym te przychody i zyski netto zaczną się delikatnie rozjeżdżać z tym, co w tym momencie oczekuje rynek, no możemy wtedy zacząć się zastanawiać, czy hossa technologiczna się nie kończy. Musimy czekać na kolejne raporty z grupy Magnificent Seven, które będą nas informowały, czy hossa technologiczna się już skończyła, czy jeszcze możemy na fali wzrostów, na fali wyników tych spółek dalej rosnąć jako inwestorzy, którzy inwestują w indeksy. Warto zwrócić uwagę na to, co same spółki, jak oni widzą swoje prognozy na kolejny kwartał i na kolejny kwartał i na następne lata, bo to tak naprawdę zdefiniuje naszą narrację, czy my czy jesteśmy już w schyłku obecnej hossy technologicznej, czy też nie. I na to warto zwrócić uwagę przy publikacji tych wyników.
To pojawia się pytanie, czy to już jest bańka spekulacyjna. Oczywiście nie mam żadnej naukowej chyba metody, która by precyzyjnie mierzyła, czy to już co jest bańką, a co jeszcze nią nie jest.
Tak, niewątpliwie jesteśmy w tym momencie w dosyć, może nie krytycznym miejscu, bo to jest za duże słowo, jesteśmy w takim dosyć momencie przełomowym, można powiedzieć. Oczywiście wyceny tych spółek z Magnificent Seven na czele z Nvidią, z Microsoftem są już gigantyczne. Spółki są warte ponad 4 biliony dolarów, co by było niespotykane w historii do tej pory. Niemniej jednak analitycy spodziewają się, że na fali informacji, które te spółki będą nam publikowały i na fali umów, powiedzmy, geopolitycznych, z tych wszystkich zawirowań geopolitycznych, te spółki dalej będą rosły, ponieważ mają ku temu dużo, mają ku temu wielkie możliwości tak naprawdę. Sztuczna inteligencja jest w tym momencie na fali i rozwiązania, które są proponowane, które są powiedzmy na bazie tej sztucznej inteligencji, są żywo wdrażane już w rozwiązania różnych spółek. To trochę jest innym, wydaje mi się, innym case'em niż to, co mieliśmy, niż to, co obserwowaliśmy 20 parę lat temu w przypadku spółki, w przypadku bańki spekulacyjnej dotcom. Tutaj rozwiązania sztucznej inteligencji i firm z ekspozycją na AI są, można powiedzieć, że momentalnie monetyzowane. Oczywiście problemem są koszta, ponieważ widać, że spółki są tak bardzo się, powiedzmy, sfokusowały na sztuczną inteligencję, że przypalają olbrzymie ilości pieniędzy na to, ale liczą, że im się to zwróci. I same spółki są przekonane, że w dłuższej perspektywie inwestycje, które w tym momencie, w które są zaangażowane, zwrócą im się. Dlatego też uważam, że powiedzmy to jeszcze nie jest bańka. Jesteśmy, można powiedzieć, że oczywiście wiara inwestorów w te spółki technologiczne jest olbrzymia. Niemniej jednak wydaje mi się, że jesteśmy jeszcze daleko od takiego powiedzmy punktu, gdzie wszystko rośnie, nieważne jakie są informacje.
Jakie są oczekiwania wobec spółek zaliczanych do grona siedmiu wspaniałych? O tym rozmawiałem z Mikołajem Sobierajskim, analitykiem rynku akcji w XTB. Dziękuję panie Mikołaju. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.